Leżymy na macie, stopy mamy przysunięte do pośladków, na szerokości bioder, ręce wzdłuż tułowia, wnętrza dłoni skierowane do góry. Bierzemy wdech, wydech, podciągamy kość ogonową pod siebie, rolujemy kręgosłup, unosząc biodra w górę, wdech i wydech, rolujemy powolutku w dół, kręg po kręgu, powolutku na wydechu. Wydech, zatrzymaj wdech i wydech, dół jeszcze. Bierzemy wdech i na wydechu bujamy biodrami na prawą i na lewą stronę. Stopy na szerokość maty. Na zmianę opuszczamy raz prawe kolano w dół, raz lewe. To kolano, którego nie opuszczamy, jest w pionie skierowane do góry. Stopy kolana na szerokości bioder, kolana nad biodrami. Opuszczamy kolana na prawą stronę, góra wdech, wydech na lewą. Stopę kładziemy na kolanie, łapiemy się za prawe udo i przyciągamy mocno do siebie prawe kolano. Lewym łokciem odpychamy lewe kolano. Stopy mamy na szerokości maty, proste kolana, ręce do góry, wdech i wydech. Skręcamy się w jedną stronę i wierzch dłoni zakładamy za drugą nogę. Odpychamy się, patrzymy na dłoń z tyłu. Kolana szeroko, opuszczamy klatkę luźno i bujamy się na prawą i na lewą stronę. Głowa zwieszona. Przyciągamy stopy do siebie, zakładamy na nie koszyczek, wypychamy klatkę piersiową do przodu, barki nisko, broda cofnięta i odlatujemy.